Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o kurkach ozdobnych. Powiem Wam, jakie kurki warto kupować, powiem Wam, jakimi kurkami warto się zainteresować, jeżeli chodzi o drób ozdobny, jeżeli oczywiście kogoś to interesuje. Wiem, że część z Was planowała takie zakupy, część z Was zastanawiała się, jakie kurki teraz warto kupić, jeżeli chodzi o kury ozdobne, więc ten odcinek będzie właśnie dla Was. Postaram się, słuchajcie, też naświetlić Wam mniej więcej, jakie wymagania mają takie kury, bo musicie wiedzieć, że mają zupełnie inne wymagania niż drób, yy, mówiąc kolokwialnie, kur niosek. Zaczynajmy. Przyjęło się, że najpopularniejszą kurą w Polsce jest ta domowa i warto jednak wiedzieć, że kur na podwórku może być więcej. I rasy ozdobne wymagają większej uwagi i tak jak mówiłem, wymagają lepszych warunków w hodowli. No ale jeżeli ktoś traktuje taką hodowlę jako pasję, będzie się tymi kurkami zajmował, to tutaj nie powinno stanowić to większego problemu. Takie kurki często uczestniczą na różnych wystawach, targach, ale z drugiej strony są bardziej narażone właśnie na warunki atmosferyczne, są mniej odporne na te warunki, natomiast karmić karmimy je praktycznie tak samo jak kury nioski, tutaj dużej różnicy nie ma. Ich jajka są często bar- dużo droższe niż jajka od kur niosek, ale z drugiej strony tych jajek bardzo często niosą po prostu sporo mniej. No jak sama nazwa wskazuje, to nie są kury yy, nioski. Sama w sobie hodowla nie jest jakoś bardzo wymagająca, też słuchajcie, musimy mieć oczywiście wybieg, fajnie by było jakiś tam kurnik, one nie potrzebują aż tyle miejsca co kury nioski, ale z drugiej strony wiadomo, grzęda, gniazda, poidło, karmidło to jest podstawa. Takie rasy, słuchajcie, które cieszą się popularnością i które ja polecam, oczywiście zaraz będę je opisywał, natomiast przede wszystkim to jest kura jedwabista zwana silką, Wandotte, Kochin, Serama, Habo, kura, która bardzo trudno się tą nazwę wymawia i też pisze się, przeliteruję wam Crevecoeur i Sebrytka. Kura silka przyciąga uwagę wyglądem i jak sama nazwa wskazuje, właśnie wygląda, jakby jej upierzenie było z jedwabiu. Skoki rasy kur silka posiadają pięć palców i są opierzone, a barwa skóry jest sina, co dla większości właśnie ras kur jest nietypowe. Cechą charakterystyczną dla kury jest bardziej zaokrąglony dziób, zauważalna broda i mniej zauważalne oczy. Znoszą do stu białych jajek rocznie, także no tutaj jeżeli chodzi o ilość, to no dość niewiele w porównaniu z innymi. Są to ptaki nieloty, rzadziej korzystają z grzędy, przebywają w gnieździe, które znajduje się głównie na podłożu. Kolejna rasa również popularna, słuchajcie, rasy Wandotte, czyli właśnie ta nazwa, którą tak trudno jest wymówić, zaczynająca się na literę C. Pierwsze pochodzą z U S A, szybko nabierają masy, z kolei te drugie francuskie mogą pochwalić się konkretnymi rozmiarami.
I tu oczywiście podobnie rasa Kochin ma masywną i krępą budowę, a ich jaja uchodzą za wyjątkowo apetyczne. Warto wspomnieć, że znana jest także rasa Brahma i te zaliczane są już do ras olbrzymich, mogą ważyć nawet pięć sześć kilogramów. Także jak nie macie za dużo miejsca, nie chcecie mieć jakichś większych, wielkich kurek, to tutaj Brahmy bym wam nie polecał. Przejdźmy trochę do cen, mniej więcej, słuchajcie, ceny aktualne. Mówię oczywiście o końcówce roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądali ten odcinek. W Lubuskiem za młode silki do trzech i pół miesiąca trzeba zapłacić siedemdziesiąt pięć złotych za sztukę. Warmia i Mazury za tą samą rasę, ale już ośmiomiesięczną, koszt wynosi osiemdziesiąt złotych. Mazowieckie silki i seramy w różnym wieku około sto złotych. Śląskie do sprzedania kury Habo dziewięć kurek, cztery białe, jedna brązowa, dwie czarne, dwie białokremowe. Cena ogólnie za parę dorosłych to jest sto czterdzieści złotych. Silki z tego roku z województwa wielkopolskiego cena około sto sześćdziesiąt złotych. Świętokrzyskie kury Habo zaczynają znosić jajka tylko w parach i tutaj cena około sto trzydzieści złotych i dolnośląskie kury bantamki sto złotych za sztukę. Teraz podam Wam trochę cech charakterystycznych. Każdą z tych ras możecie sobie wpisać w internecie, sprawdzić, jak ona wygląda. Teraz takie informacje, fakty najważniejsze, które mogą Wam się przydać w hodowli. Czubatka polska, wyróżnia ją przede wszystkim duży czub z piór na głowie. Inna nazwa rasy to czubatka holenderska, czubatka padewska, możecie się spotkać. Dwie odmiany, czyli czubatka brodata i bezbrodata oraz miniaturki. Waga kogutów to jest dwa do dwa i pół kilo dochodzi, a w wersji miniaturowej osiemset do dziewięćset gram. Znosi około stu dwudziestu do stu czterdziestu białych jaj rocznie. Kolejna to jest silka, czyli kura jedwabista, puszyste i delikatne w dotyku upierzenie, jest bardzo puszysta, nie potrafi latać, ma ciemną skórę, czarną lub ciemnoniebieską. Waga kogutów od tysiąca czterystu do tysiąca siedmiuset gram, przy miniaturkach około sześćset gram, znosi około osiemdziesiąt do stu białych jaj rocznie z lekko różowym odcieniem. Kura araukana nie ma ogona, ale ma baczki i bakobrody, ma bardzo łagodne usposobienie, znosi kolorowe jajka od turkusowych po jasnozielone, ostatnio o niej nagrywałem, czyli ta tak zwana kurka wielkanocna. Jej jajka, tak jak sama nazwa wskazuje, i tutaj można się kłócić, ale podają, że ma bardzo mało cholesterolu. Koguty ważą około dwa do dwóch i pół kilo, a miniaturki siedemset pięćdziesiąt do ośmiuset pięćdziesięciu gram. Znoszą około stu osiemdziesięciu jaj rocznie, także całkiem nieźle. Potem mamy kurkę kochin, jedna z największych ras drobiu ozdobnego. Koguty średnio ważą cztery i pół do pięciu kilo, znoszą około stu jaj rocznie. Z brązowo-żółtą skorupką, nie potrafią latać, są spokojne i niezbyt ruchliwe i mają bardzo łagodny temperament. Kolejna to jest kurka Brahma. Koguty ważą od czterech do pięciu kilogramów, znosi około stu czterdziestu jaj rocznie w żółtym lub jasnobrązowym kolorze i jest przedstawicielką właśnie ras olbrzymich. I ostatnią już rasą na dzisiaj, którą chciałbym Wam przedstawić, to jest Orpington. Wygląda jak duża opierzona kula, jest bardzo ufna i ma przyjazne usposobienie. Notabene powiem Wam, że całkiem ładnie wygląda. Jeżeli komuś by się spodobała, to jak najbardziej uważam, że kurka warta zachodów, żeby zwrócić na nią uwagę właśnie, żeby taką kurkę sobie hodować. Kogut waży od czterech do pięciu kilogramów, znosi około od stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu jaj rocznie, od barw kremowych do jasnobrązowej. Jest bardzo ufna i ma przyjazne usposobienie. Nie potrafi latać ani wskakiwać na grzędy. Także tutaj, słuchajcie, jest tych kurek trochę, natomiast każdy sobie wybiera to, co chce, jakie mu się podobają. Nie patrzymy wtedy w kategoriach oczywiście tego, ile ona niesie jajek, tylko bardziej, które nam się podobają. No i musimy wziąć pod uwagę to, jakie mamy warunki. Nie musimy się do końca stosować do tego, że musimy kupować tak jak kurki nioski, głównie tylko w osiemnastym tygodniu, bo możemy kupić nawet kurki, które będą starsze. I też one sobie dadzą radę i też nie zostaniemy oszukani, bo na tym rynku powiem Wam szczerze, że jest tak mało ludzi, którzy handlują, że raczej trudno by było nas oszukać, ale mimo wszystko zawsze trzeba zwracać uwagę, żeby właśnie nie zostać oszukanym. Także tyle z takich informacji. Nagrałem odcinek o kurach ozdobnych, bo chcieliście, natomiast generalnie moją specjalizacją nie jest zajmowanie się kurkami ozdobnymi. Natomiast jeżeli ktoś by miał jakieś pytanie na temat kurek ozdobnych, coś by się chciał dowiedzieć, a czegoś nie powiedziałem w odcinku, chciałby się podzielić jakąś informacją, to zapraszam do komentarzy właśnie pod filmem i tam możemy sobie podyskutować i wszystko mogę Wam podpowiedzieć, pomóc, jeżeli coś wzbudziło Wasze wątpliwości. Na dzisiaj to wszystko. Ogromna prośba do Was oczywiście o łapeczkę w górę i subskrypcję i widzimy się, moi drodzy, już w kolejnym odcinku, do którego serdecznie Was zapraszam. No i mam nadzieję, że tym odcinkiem pomogłem tutaj od niektórym osobom zdecydować się na zakup kurek ozdobnych. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.